Witam, tutaj MikoLiks w kolejnym już siódmym odcinku z gry Battlefield 1. Muszę rozwalić te ogromne czołgi. Dzięki, dzięki. Potrafi ten McManus strzelać. Od tyłu. Jednego tego wielkiego już rozwaliłem. Trzeba w razie czego odjechać w bezpieczniejsze miejsce i naprawiać pojazd. Fuck. Jest! Co jest? O cholera. Co jest? O, shit. No to problem. O, dostał. Nie. Kurde! Po Bessie, po Townsteadzie. Ej, ten klip widzieliśmy na początku opowieści Edwardsa. I to jest bardzo tragiczny i smutny moment. Szkoda Townstenda. A już tak dobrze się zapowiadało, nie? Przed chwilą. Żadnego umierania. Dobra, zamknę się.
I co teraz robimy? Kierowca.
I kolejna opowieść, która kończy się w tragiczny sposób. Ale tak było na wojnie, słuchajcie. Mnóstwo okrucieństwa. No ta, 18 rok. Więc ukończyliśmy opowieść Błoto i Krew. Co teraz? Czym się, jaką opowieścią się zajmiemy? W tej kampanii fabularnej? Lawrence z Arabii, postać historyczna. No to nic nie jest zapisane.
Zjednoczone plemiona Beduinów walczyły na wojnach. Krew i życie nowego mechanicznego stulecia. Od ponad 400 lat pełnię władzy nad piaszczystymi ziemiami dzierży Imperium Osmańskie. Nie wszyscy jednak ten fakt akceptują. Grupki Beduinów zjednoczyły się, by walczyć przeciw imperium. Uderzają bez ostrzeżenia i znikają wśród piasku. W walce pomaga im brytyjski oficer, którego dokonania okryły się sławą. Dziś znany jest światu jako Lawrence z Arabii. Na pustyni polegasz na planowaniu, ale liczysz też na łut szczęścia. Szczęście uśmiechnęło się do nas, gdy dowiedzieliśmy się o wykolejonym osmańskim pociągu, przewożącym pewien interesujący ładunek. Do Osmańczyków, którzy przeżyli katastrofę, dołączył niewielki patrol. Razem pilnowali wraku i czekali na posiłki.
No to czas się rozglądać.